Dzień dobry, jesteśmy na Skalnym Murze w Kobylanach, w Dolinie Kobylańskiej. Jest to bardzo fajny rejon dla początkujących. Spora ilość dróg o trudnościach trójkowych, czwórkowych, fajne piątki, szósteczki są też bardzo fajna, tam 6-1. No i jeszcze jest parę trudniejszych dróg, tak chyba do 6-4+. Także fajny rejonik również na lato. To znaczy to słońce tutaj wchodzi tak gdzieś powiedzmy około 13-14, ale no i tak to jest troszeczkę cienia, bo są drzewa. Także fajny rejon, aczkolwiek może długo schnąć po opadach, bo to na przykład widzę, że parę dni od deszczów, a jeszcze gdzieś tam mniej więcej wycieka. Jest troszeczkę kruszyzny, także trzeba uważać. No i jest to dosyć popularny rejon, jest tłumnie. My jesteśmy na przykład tutaj o 8 rano przyszliśmy, to nikogo nie ma, ale myślę, że to się wkrótce zmieni. Także polecam rejon dla początkujących i nieco bardziej zaawansowanych.